Cześć! Czy zastanawialiście się nad tym, jaką kupić wersję nowych Pokemonów? A jeśli już zdecydowaliście, to dlaczego akurat taką? Najprawdopodobniej głównym czynnikiem wpływającym na wybór wersji będzie legendarny Pokemon na okładce gry. Jeśli ktoś jest bardziej zaawansowany w uniwersum Pokemonów, to weźmie pewnie też pod uwagę fakt, iż niektóre Pokemony są ekskluzywne dla jednej edycji, zaś inne dla drugiej. Znamy już dwa takie Pokemony. Passimian, czyli walcząca małpiatka, występować będzie tylko w edycji Sun, a Oranguru, psychiczny orangutan, tylko w Moon. Nowością jest koncept osobnych form ewolucji Pokemonów dla dwóch edycji gry. Pokemon Rockruff zarówno w Sun, jak i Moon ewoluuje w Lycanroca, jednak forma tego Pokemona będzie zależeć od wybranej edycji gry. Południowa forma wydaje się być nastawiona bardziej na szybkość, będąc w niej, Lycanroc uczy się nowego ataku zwanego Accelerock, pierwszego ataku typu kamiennego z podwyższonym priorytetem. Mam nadzieję, że będzie to także pierwszy kamienny ruch o 100% celności. Forma północna wydaje się być bardziej obronna, jako iż zalecanym ruchem przez twórców jest na niej Counter. Poza tymi różnicami wersje Sun i Moon różnią się też tym, że Sun będzie opartą o aktualny czas ustawiony na konsoli, natomiast wersja Moon przesuwa ten czas do przodu o 12 godzin. Inaczej ujmując rzecz, wersja Moon będzie stanowić odbicie lustrzane obecnej pory dnia. Jest to dość ciekawe rozwiązanie, nadające nieco klimatu grze, funkcjonalnie jednak nie będzie miało na szczęście większego znaczenia, bo można w razie potrzeby zmienić zegar systemowy w 3DS-ie. Znaczenie ma natomiast fakt, że najważniejsze zdarzenia dla fabuły gier rozegrają się w odrębny sposób dla Sun i Moon. Wiadomo o tym, że wyzwanie z jednej z wysp będzie kończyć Gumshoos albo Raticate w swojej regionalnej formie, a to, jaki Pokemon nam się pojawi, zależy od wybranej wersji gry. Mając w pamięci poprzednie tytuły z serii, w których różniły się przede wszystkim napotykane postaci, jak na przykład Team Aqua i Magma oraz główne legendarne Pokemony, jest to ciekawe urozmaicenie. Zastanawiam się też nad innymi różnicami, które mogą dzielić oba tytuły. Informacja na oficjalnej stronie Pokemonów wygląda na ostateczną, choć pamiętajmy, że po niej otrzymaliśmy informacje o odrębnych ewolucjach Rockruffa w dwóch wersjach gry. Byłoby jednak super, gdybyśmy otrzymali mega ewolucje Umbreona i Espeona ekskluzywne dla Sun albo Moon. Chyba że nie zobaczymy już więcej nowych mega ewolucji, co także jest bardzo możliwe. Jednak to już temat na inny, nieodległy w czasie odcinek, a na razie ja kończę. Jestem ciekaw, czego oczekujecie po nowych grach oraz czym jeszcze mogą różnić się obie wersje. Dajcie mi proszę znać o tym w komentarzach. Dzięki za obejrzenie filmiku, na razie, pa pa.